Siemano, z tej strony Kubazuzak, witam was na kanale Kubazuzak. Jest problem. Kolejna epidemia w szkole. Dzisiaj odcinek czterysta trzydziesty drugi, a w tym odcinku detektyw Małek zaraża wszystkich uczniów i nauczycieli.
What?
Naprawdę straszliwa tragedia, straszliwa epidemia. Uczniom ręce odpadają, szambo wyjebało, wszystko się po prostu posrało. Nie czuję, a rymuję. Rybki umierają w akwariach, po prostu jedna wielka zaraza. I to wszystko przez takiego detektywa Małka, Wałka. Dawno go w sumie nie było w odcinkach. Więc naprawdę zapraszam was do oglądania. Zostawcie łapeczkę. Każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawia łapeczkę. Zostawcie łapeczkę, żeby ta epidemia w tej szkole znikła. Jeżeli nie zostawicie łapeczki, ta epidemia dalej będzie trwała. Musimy ratować naszą szkołę. Co my będziemy oglądać, jak ta szkoła zniknie? No i oczywiście zostawcie subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco właśnie z takimi odcinkami. Też możecie zostawić subika, żeby właśnie tej epidemii nie było. <laughs> No i dzisiaj przygotujcie sobie do jedzenia, co tylko chcecie. Weźcie sobie cokolwiek, zróbcie do tego odcinka do jedzenia, napiszcie mi w komentarzu, co dzisiaj jecie. Chętnie poczytam, co do tego odcinka będziecie jeść. No i co? Bez zbędnego pierdzielenia lecimy do oglądania.
Chłopaki, co wy tu robicie?
Bagno.
W gimnazjalnej drugiej D rozpoczyna się lekcja historii, jednak profesor Zbigniew Małek nie dotarł jeszcze do klasy. Marysia Madej, korzystając z okazji, parodiuje nauczyciela.
<laughs> Beka, ale śmieszne. Musisz sobie fryzurkę zrobić jak on. Ale ona by wyglądała w takiej fryzurce jak detektyw Wałek. Ej, wiecie co? Może ta epidemia to nie będzie taka epidemia, że normalnie im wszystko będzie odpadać, ciało będzie gniło, jak normalnie zombie jakieś. Tylko to będzie taka epidemia, że każdy uczeń będzie się zamieniał w detektyw Wałka.
Huh?
<laughs> Pomyślcie sobie, wchodzicie do szkoły, a tu same detektywy Wałki. Na całym świecie normalnie same małki. Normalnie Ziemia to by był jeden wielki detektyw Wałek. Planeta o kształcie małka, ja pierdolę.
Pamiętajcie, drogie dzieci, że Mieszko pierwszy nie był królem, tylko księciem. Tak, to jest bardzo ważne, bardzo. Opowiadam tak ciekawie, że aż zaschło mi w gardle. Ciekawe. Przygotujcie na ten temat referat.
Że co, proszę? Można
Referat na tysiąc pięćset stron.
No na pewno.
I nauczcie się wszystkich dat na pamięć od dziewięćset sześćdziesiątego szóstego.
Aha! I nazwiska wszystkich rycerzy z bitwy pod Grunwaldem. Wszystkich, każdego jednego.
Aha.
A czy musimy z datami urodzenia?
Oczywiście, że tak.
Aż mi się przypomniało, jak ja zawsze zakuwałem na historię. Serio, w podstawówce czy tam w gimnazjum się uczyłem, naprawdę. Byłem takim trójkowo-czwórkowym uczniem. Piątki sobie tam wpadały, czasami szósteczki z W F u, ale jeżeli chodzi o naukę serio, na przykład z historii, naprawdę się dat czasami uczyłem. I aż mi się właśnie teraz to przypomniało. Nie mogłem się skupić w pokoju, to zamykałem się w łazience i uczyłem się w łazience.
Co tu się dzieje? Panowie, siadajcie proszę.
Dlaczego jesteście sami w klasie? Marysiu, co ty robisz tutaj przy biurku?
No bo pan Małek do nas nie przyszedł, a sala była otwarta, no to weszliśmy.
Dobrze, proszę cię usiąść na miejsce. Kochani, ja pójdę zobaczę, gdzie jest pan Małek. A wy proszę, otwórzcie podręczniki i powtórzcie sobie ostatnią lekcję, dobrze? Nogi. I bardzo proszę, posprzątajcie to.
No dobra.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
I jeszcze raz proszę, cisza.
Skoro on nie przyszedł, to może pójdę do biblioteki i pouczę się na sprawdzian z chemii. Dobra, idź, ale ja zostaję.
Chodź, my też wejdziemy. Kupimy sobie coś w sklepiku, będzie fajnie.
No, a jak coś, to powiem, że poszliśmy do toalety.
Super.
Stary, mało.
Nauczyciel historii Zbigniew Małek spóźnił się do szkoły, bo rano odbierał wyniki profilaktycznych badań na obecność wirusa H I V.
E, przepraszam.
Zbyszku, druga D za chwilę rozniesie całą klasę.
Ja wiem, przepraszam, ale musiałem odebrać wyniki badań, a potem jeszcze mi uciekł autobus.
Co, ty jesteś chory?
Nie, tylko u mnie w przychodni były darmowe badania na H I V.
Czyli już wiadomo, co to będzie, nie? Młodzi usłyszeli piąte przez dziesiąte, no i normalnie głuchy telefon teraz będzie. W całej szkole pójdzie plota, że on jest chory. Epidemia wałka. Cała szkoła zarażona jest epidemią wałka. Włosy im zaczną wypadać, normalnie twarz zacznie się przekształcać. Rano się każdy budzi, patrzy w lustro i jest wałkiem. W sensie detektyw wałkiem, nie takim wałkiem, zwykłym wałkiem, prawda? Wy już wiecie, o co chodzi, tak?
Wiesz, każdy musi sobie od czasu do czasu takie badania zrobić.
Oczywiście, też tak uważam i całym sercem popieram takie akcje.
Była straszna kolejka, ale najważniejsze, że wiem, że mam wynik negatywny.
Co?
Ale co ty, młody, co się tak zdziwiłeś? Ma wynik negatywny, czyli po prostu nie ma tego wirusa. <laughs> Ja mówię, to będzie głuchy telefon, nie? Młody pewnie pomyślał, że jak ma wynik negatywny, czyli pewnie, że on ma tego wirusa, nie?
Negatywny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ale chyba przed chwilą się widzieliśmy, prawda?
Tak.
Widzieliśmy się w klasie, kiedy prosiłam was, żebyście powtarzali ostatnią lekcję.
Możliwe.
Dlaczego wyszliście?
Przepraszamy, już idziemy.
Już idziemy.
Panowie, do klasy, zaraz do was przyjdę, zdejmę płaszcz i wezmę dziennik.
Dobrze.
Zbyszku, pospiesz się, widzisz, co się dzieje.
Stary, słyszałeś? Małek ma negatywny wynik.
Co? Jest chory?
Tak, i to śmiertelnie.
Wiedziałem, wiedziałem! <laughs> Ja wiem. No dobra, młodzi są może niedokształceni umysłowo. I właśnie w szkołach nawet takich rzeczy nie uczą, że jeżeli ktoś coś ma negatywnie, czyli że tego nie ma.
No tak, bo na H I V się umiera. To tak samo jak na AIDS. Ale lipa!
Człowieku, nie dość, że się umiera, to jeszcze można kogoś zarazić.
Ale nie jest tak łatwo się zarazić tym H I V-em.
To jest jak ptasia grypa. Wystarczy, że na kogoś kaszlniesz albo, nie wiem, zjesz tym samym widelcem.
Ale
Albo dotkniesz kogoś normalnie. Nawet w ubraniach już jesteś zarażony epidemią wałka. Już każdy w szkole jest zarażony. Wy tam mówicie, że nie, nie, jeszcze nie, nie. Tamta dziewczyna się napiła, ona normalnie będzie bossem wałków.
ja nie wiem tym samym widelcem, co Małek.
No, ty głupi jesteś, to był tylko przykład.
Czyli Małek może nas zarazić?
Tak, szybko musimy powiedzieć klasie, zanim wywoła jakąś epidemię.
Szybko.
Słuchajcie! Małek ma H I V!
Co?
Gimnazjaliści Adam Kwiatkowski i Radek Borysiak są przekonani, że negatywny wynik badania na obecność wirusa H I V świadczy o chorobie. Nie wiedzą, że oznacza on brak przeciwciał wirusa, czyli że badana osoba nie jest zakażona.
I nie chcemy być zarażeni.
Co wy gadacie? Przecież to jakieś bzdury z tym H I V. Ej, chłopaki, ale jesteście pewni, że on jest chory? Tym można się tak naprawdę zarazić?
No, róbcie co chcecie, ale ja się boję H I V.
No, ja też wolę nie ryzykować.
No, dokładnie. Ciekawe, czy będziesz taka mądra, jak nas wszystkich pozaraża.
Przepraszam. E, możesz zamknąć drzwi za mną? E, przepraszam za spóźnienie. Porozmawiamy sobie zatem. Spokój.
Spokój? A co on niby robił? Mi się wydaje, że on tylko siedział sobie.
Porozmawiamy sobie zatem. Spokój. Mm, zapomniałem dziennika. E, no to w takim razie zapiszecie e, swoje imiona i nazwiska na, na liście obecności na tej kartce.
Nie. Proszę zabrać kartkę, dam swoją.
Ale ja bym się zdziwił, nie? Mi aż by było głupio, jakbym tak dał kartkę, a uczennica ktoś tak się do mnie z pyskiem normalnie odezwała, że ona to swoją, nie? Tak mi zapyskowała. Ja bym już jedynkę jej wjechał, nie? Albo bym ją zaraził epidemią wałka od razu. Taka kara, bo od dzisiaj będziesz wałkiem.
Dobrze. A można wiedzieć, co się z wami dzieje?
Nic.
Nic? Aha. Grzesiek!
Nie wiem, ja bym pomyślał, nie wiem, prądem rażę? Młodego dotykam, <laughs> ale już jesteś wałkiem. I już normalnie ciała obce wałka w tobie krążą, już normalnie zaczynasz się przekształcać, palce ci się zamieniają w wałka, palce ci się zamieniają w wałki. Dzisiaj normalnie będziemy tak wałkować ten temat. <laughs> Ale to było dobre, nie? <laughs> Ja jebie.
Możesz zawiesić mapę?
Nie.
Dlaczego? Może, w ogóle jak ty się do mnie odnosisz?
No, przepraszam, no ale po prostu nie zawieszę tej mapy.
E, czy ty sobie życzysz może uwagi do dziennika?
Tak już wolę uwagę niż wieszać tę mapę.
Mhm. No jak sobie życzysz? Dostaniesz ją po lekcji.
Pisz tutaj.
Uczniowie z drugiej D uwierzyli w informację podaną przez Adama Kwiatkowskiego i Radka Borysiaka, że Zbigniew Małek jest nosicielem wirusa H I V. Po skończonej lekcji chcą dać mu do zrozumienia, że wiedzą o jego chorobie.
Ej, chyba nas nie przyłapie. Ej, patrz tam.
Nie wiem, ale byłby przyps. Pusto? Czysto?
Na razie tak.
Dobra.
Idzie, idzie, idzie!
Nie widziała pani mojego telefonu?
O kurde.
A co wy tu robicie? Co to ma znaczyć, co?
Wiemy, że ma pan H I V.
Niech pan opuści teren szkoły i to jak najszybciej!
Chodź, uciekamy. Niedorzeczności. Ja sobie porozmawiam z waszą wychowawczynią.
Ale przyps! Małek nas przyłapał, jak pisaliśmy, że wiemy, że ma H I V.
Ale jazda, o kurde.
Ale słuchajcie, wyczytam, że nie ma szans, że Małek by nas zaraził wirusem H I V.
Dokładnie, idioci z was! Nawet przeczytałam w necie. Głupki z was, że tak straszycie ludzi. A jeśli mi nie wierzycie, to proszę, idźcie sobie do gruszki. Ona już wam przemówi do rozsądku.
O nie! Ona jest też chora!
Dzisiaj rano z nią gadał, na pewno ją zaraził.
Ej, w sumie tak patrząc, jak epidemia wałka się rozprzestrzeni, każdy się zamieni w tego wałka, nawet nauczyciele, to już normalnie nie będzie detektyw Kamel, detektyw Gruchy i pozostałych detektywów też już normalnie nie będzie. Będą sami detektywi wałki.
W następnym odcinku normalnie przed kamerą tutaj nie będzie Kubazuzak, tylko będzie detektyw Wałek. Ale posrana akcja.
Jezu, zachowujcie jak totalnie zacofane średniowiecze. Słuchajcie, wbrew obiegowym opiniom wirusem H I V nie można zarazić się poprzez przypadkowy kontakt z nosicielem wirusa, na przykład dotyk, uścisk dłoni, kaszel, no...
Był w marynarce.
Jezu!
Ej, chodźcie za nim.
Ma pani jakieś świeże owoce?
Dziękuję. Tak, oczywiście, jabłka soczyste.
Przerażeni uczniowie boją się, że epidemia H I V rozniesie się po szkole, jeśli nauczyciel będzie wszędzie chodził i wszystkiego dotykał.
Proszę, dwa złote, gdyby pan miał drobne.
Już szukam. O, jest, proszę bardzo.
Super, dziękuję.
Dziękuję, wzajemnie.
Dziękuję bardzo.
Niech pani wyrzuci szybko te jabłka.
Jezus,
Profesor Małek roznosi śmiertelną chorobę. Te jabłka mogą kogoś zarazić.
Jezu, niech pani nie słucha. Z profesorem Małkiem jest wszystko okej, tak jak z tymi jabłkami. A oni sobie coś uzdurali, niech pani nie słucha.
Co wy wygadujecie? Jakieś bzdury przecież to są.
Aż mi się nie chce wierzyć, że w dwudziestym pierwszym wieku można komuś wciskać taką głupotę. Przecież każdy, kto ma internet, wie, że wirusem H I V można zarazić się poprzez krew albo seks. No chłopaki po prostu roznieśli idiotyczną plotkę.
Powiem ci tak, oni nawet nie wiedzą, co znaczy negatywny. <laughs> Więc tak, tak można takim ludziom takie gówno wcisnąć. Ale wiesz, ja ci powiem tak, że ty jeszcze nie spotkałeś nigdy takiej epidemii. Epidemii wałka. Jesteśmy wszyscy w niebezpieczeństwie. W sensie, no, niebezpieczeństwie, każdy będzie wałkiem, tak? Czyli każdy będzie mądry, inteligentny, każdy będzie detektywem. Ale jak my się później będziemy rozmnażać? Jak każdy będzie chłopem.
Adam Kwiatkowski i Radek Borysiak z gimnazjalnej drugiej D roznieśli w szkole plotkę, że Zbigniew Małek ma wirusa H I V. Chłopcy boją się epidemii, dlatego chcą zrobić wszystko, by pozbyć się nauczyciela ze szkoły.
Małek zaraża. Chodź.
No ale co wy chłopaki, puśćcie mnie! Co wy mi robicie? Co wy chcecie ode mnie?
Małek ma H I V. Słyszeliśmy, jak rozmawiał o tym z Gruszką. Za chwilę umrze, a zanim to się stanie, wszystkich, wszystkich pozaraża.
Chodź, to jest niebezpieczne miejsce.
Nie no, weź mnie zostaw! Nie wiem, to jest niebezpieczne, to zaraża.
No, no tak, wystarczy, że poleci na ciebie trochę jego śliny, albo dotkniesz, co on wcześniej dotykał.
I umierasz w męczarniach, rozumiesz? Umierasz w męczarniach.
Nie no, chłopaki, musieliście coś źle usłyszeć. Przecież Małek jakby był aż tak chory, to nie przychodziłby sobie od tak do szkoły.
Piszemy petycję o usunięcie go ze szkoły, bo udaje, że nic się nie dzieje.
No, już to widzę, jak dyrektor na to reaguje, na taką petycję od uczniów. I to jeszcze takich gówniarzy jak wy, którzy nawet nie wiedzą, co znaczy negatywny. No z całym szacunkiem, byczku, ale to nie przejdzie takie coś. Chyba żeby się nauczyciele musieli podpisać pod takim czymś.
Ale usunięcie go ze szkoły?
No, No tak, on może zarazić każdego.
naprawdę?
A ty miałeś jego kubka.
No i co z tego?
No i to robicie na liście potencjalnych nosicieli.
No i raz wypiłam z niej swojego kubka i od razu mogę być nosicielką H I V.
Na to wygląda. Powinnaś jak najszybciej opuścić teren szkoły.
Ci młodzi to się teraz normalnie w jakichś takich detektywów bawią. Znaczy nie detektywów, strażników prawa normalnie. Oni są normalnie jak Chuck Norris. Chucky Norrisy. Będą sami detektywi Wałki i dwóch Chucków Norrisów. W sumie jeden Chuck Norris by rozjebał cały świat. To takich detektyw Wałków to by miał normalnie w jednym palcu. Ciekawa by była taka konfrontacja na przykład detektyw Kamel kontra Chuck Norris. Albo mamuśka kontra Chuck Norris. Nie no, mamuśka oczywiście jest najpotężniejsza. Do mamuśki nikt nie podbija.
Nigdzie nie idę. Skąd ja mogłam wiedzieć, że Małek jest chory? Wziąłem tylko łyk picia z jego kubka i od razu mogę być chora? No ale nie no, Radek i Adam to głupki. Na pewno chcą mnie przestraszyć. Te głupki Radek z Adamem...
Marysia Madej nie wierzy kolegom, którzy twierdzą, że zaraziła się od profesora Małka śmiertelnym wirusem. Jest przekonana, że robią sobie z niej głupie żarty.
No, poważnie, ja na twoim miejscu poszłabym do domu albo do lekarza.
Hej, hej, hej. Hejka dziewczyny.
Nie no, co ty gadasz?
Macie może zadanie na matę? No po prostu zapomniałam zrobić, muszę szybko odpisać.
No, no ja mam.
Nie bierz jej zeszytu.
Ale czemu mam dostać jedynkę?
No, ona ma H I V, zaraziła się od Małka.
Jezus.
Teraz to nawet nikt ode mnie zeszytu nie weźmie.
Ja bym tam się cieszył. Nikt by mi dupy nie truł przynajmniej. Chociaż nigdy nawet mi to nie groziło, zawsze ja pożyczałem zeszyty. <laughs>
Wy w to wierzycie, to jest totalna plątka, dzięki.
Ta, ja już idę, śpieszę się, cześć.
Radek i Adam roznieśli plotkę o zaraźliwej śmiertelnej chorobie profesora Małka, nauczycielki biologii i uczennicy Marysi Madej. Teraz zbierają podpisy pod petycją o usunięcie ich ze szkoły.
Co się tak patrzycie? Będziesz się do niej w ogóle odzywać?
Ta, dziwisz mi się, nie chcę być chora.
Jak ty wierzysz w takie rzeczy, to ty k***a jesteś chora. Która to jest klasa? To jest już liceum, czy nie? No to bez przesady, już powinni się coś ogarniać, nie? Troszkę świadomości mieć. Ale w sumie tamte matoły nie wiedzą, co znaczy negatywny, no. <laughs>
Dzień dobry, kochani, siadajcie. Kochani, w związku z tym, że pani Kremer jest chora, ja dzisiaj poprowadzę tę lekcję. O, bardzo mnie cieszy wasz entuzjazm.
Nie no, detektyw Kamel jest chora, ona by to już normalnie wszystko rozwiązała. Chyba że zamienia się już w wałka. I nie będzie detektyw Kamel, tylko będzie detektyw Wałek.
Zrobimy godzinę wychowawczą, na której porozmawiamy na temat dyskryminacji. Myślę, że ten temat bardzo was zaciekawi. No to co? Kto jest chętny, żeby przybliżyć nam definicję tego pojęcia? Słucham?
Czy powie nam pani prawdę? Czy grozi nam epidemia?
Słucham? Ale jaka epidemia?
H I V. W szkole jest H I V.
O czym ty mówisz? Kochani, nie ma żadnej epidemii.
Ale właśnie, mówię tak pani specjalnie, żeby ukryć prawdę.
Panowie, o co chodzi?
Chodzi nam o Marysię, panią i pana Małka.
To co, teraz się już tak nie boicie jej? Ona podobno też epidemię wałka przeżyła. Podobno ona ma też tego wirusa wałka. Więc dlaczego się teraz nie boicie, nie uciekacie tak jak przed tamtymi?
Jej się najbardziej boimy, bo ona jest z nami cały czas. Czy wy chcecie, żebyśmy się wszyscy pozarażali?
Ja przepraszam, czy wy siebie słyszycie? Przecież to są jakieś bzdury.
Czy jest tak, jak myślałem? Wszyscy wszystko ukrywają. Przepraszam, ale ja idę do toalety. Ja chcę żyć.
Ja też.
Ja też wychodzę. Przepraszam, ale ja też wychodzę.
Chłopcy, wracajcie! Czy ktoś mi może wytłumaczyć, o co tutaj chodzi?
To wszystko moja wina.
Marysia? Marysia, wracaj! W szkole nie ma żadnej epidemii. Nie słyszałam też, żeby ktokolwiek był nosicielem wirusa H I V, a nawet jeżeli ktokolwiek jest, to jest to jego prywatna sprawa. Ja muszę się dowiedzieć, co chłopcy kombinują i dlaczego Marysia się rozpłakała.
Widzicie? Ona musi się dowiedzieć. Detektyw Grucha. Niedługo będziesz detektyw Wałkiem, ale teraz jesteś detektyw Gruchą i widzicie, ona się musi dowiedzieć. No tak jak mówię zawsze, to są sami detektywi w tej szkole. To jest kolejne potwierdzenie na to, że to są detektywi, nauczyciele to są detektywi.
Nauczyciele wiedzą już, że po szkole krąży plotka o epidemii H I V i tym, że profesor Małek jest nosicielem wirusa. Są zaniepokojeni szerzącą się paniką.
Dosyć sporo, ale no w ogóle nie chcieli ze mną rozmawiać, nie chcieli podchodzić do tablicy, nie byli aktywni. A potem na tablicy napisali, że mam H I V.
O matko. No widzisz, najwidoczniej chłopcy podsłuchali naszą rozmowę rano.
No też tak myślę.
U mnie z kolei na lekcji atakowali Marysię Madej, a później twierdzili, że w szkole panuje epidemia.
No musieli sobie coś dopisać, a potem puścili jakieś głupie plotki.
No i takie plotki to jest naprawdę przejebane. Nie wiem, udowodnią całej szkole, zrobią jakiś apel, powiedzą, że to po prostu nieporozumienie, udowodnią, że on nie ma. Tak chyba będzie trzeba zrobić, co nie? No i tak znajdą się jakieś matoły jeszcze w tej szkole, którzy dalej będą rozprowadzać jakieś farmazony, albo się będą z niego śmiali. To już normalnie nie ucieknie przed nim. Tak jest niestety życie.
No dobrze, porozmawiam z nimi. No i widzę, że będę musiała zrobić prelekcję na temat H I V. Zbyszku, albo oni sobie robią z tego żart, albo ja nie wiem, może oni rzeczywiście nic na ten temat nie wiedzą.
Plotka o tym, że Marysia Madej zaraziła się H I V, krąży po szkole i wielu uczniów uwierzyło, że nastolatka rzeczywiście jest chora i może zarażać innych.
No wiesz co, sorry, ale ten czwarty bilet już odłożyłem dla kogoś innego.
No ale ja sobie sama mogę kupić.
No niby tak, ale ze względu na twoją chorobę może innym razem.
Ja nie jestem na nic chora, czuję się dobrze.
No ja nie wiem, ja tam bym nie olewał chłopaków.
Nie, to nie, pójdę sobie sama.
Jezu, jesteś podły, ona nie jest na nic chora.
No ja nie wiem, wolę nie ryzykować.
Jezu, ludzie, co się z wami dzieje?
Dobra, ale sprawdzałam w necie i to niemożliwe, żeby się tak zarazić.
Nie, myślcie sobie co chcecie. Ja z nim do kina nie idę, boję się. Nara.
Chodź.
Kaja ma rację. To niemożliwe, żeby zarazić się H I V-em poprzez napicie się z czyjegoś kubka. No, a teraz to tak trochę szkoda mi Marysi, bo nikt nie chce z nią nawet rozmawiać.
Marysia jest smutna, że uczniowie odsuwają się od niej, bo myślą, że zaraziła się wirusem H I V. Zastanawia się, jak może ich przekonać, że to nieprawda. Tylko jej przyjaciółka Kaja Stępniewska nie wierzy, że dziewczyna ma H I V.
Naszym jedynym golem jest powstrzymać Adama.
O matko, co to za rumor? Halo? Zastępstwo macie? Tak? Tak? Zaraz to uporządkujemy. Odłożyć piłki, szybko na zbiórkę. Na dwie linie. Raz, raz. Przestań odbijać, szybko na liniach. Odliczamy. Hop. Jeden, dwa.
Trzy, cztery.
Sześć, siedem, osiem,
dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście,
piętnaście, Marysia, szesnaście.
szesnaście.
No to mikusiem na zbiórkę. Marysia. Raz, raz. Chodź. Gramy, moi drodzy. Siatkę podzielimy się na dwa zespoły. Proszę, kapitan numer jeden, Marysia i osiem, siedem chętnych osób do Marysi. Kto?
No ja z nią w grupie nie będę.
Nie pytam się, kto nie będzie, tylko kto będzie. Szybko.
No to ja.
I raz. Kto jeszcze?
Julka, chodź.
Julka. Jeszcze pięć. Kto?
Proszę pana, mogę iść do szatni? Źle się czuję.
Co, co się stało?
No mogę iść za nią, bo się martwię o nią. Proszę.
Dobra, tylko szybko. Jakby coś się działo, to mnie wezwijcie.
Dobrze. Jezu. Marysia, no co ty?
Mam tego dość i ja chyba naprawdę jestem chora.
Jezu, nie jesteś chora, tylko ci idioci wymyślili plotkę i cała klasa mi uwierzyła.
Jakby to była plotka, to cała klasa by się do mnie nie odzywała. Ze mną naprawdę jest coś nie tak.
Jezu, z tobą jest wszystko okej, rozumiesz to? Nie przejmuj się tymi idiotami. Zadzwoń do mamy, ona ci wszystko wytłumaczy, no.
Zadzwonię do niej, ale tylko po to, żeby po mnie przyjechała. Poczta głosowa. Mamo, przyjedź po mnie. Małek mnie chyba zaraził H I V.
Ja pierdolę. I pomyślcie sobie tak, macie córkę w szkole i ona do was dzwoni, że nauczyciel was zaraził H I V. Co w głowie takich rodziców teraz będzie, nie? Rodziców, którzy są świadomi tej choroby i jak można ją przekazać komuś. Nie wiem, rodzice mogą już policję wzywać. Już to w wiadomościach gdzieś może być, ten nauczyciel może mieć naprawdę przepierdolone przez takich dwóch matołów.
Do szkoły dotarła mama Marysi Madej. Kobieta, gdy dowiedziała się, że córka zaraziła się wirusem H I V od profesora Małka, pomyślała, że nauczyciel wykorzystał seksualnie jej córkę.
Mówiłem, mówiłem, szczerze, jakbym był takim rodzicem, to też pierwsze by mi to do głowy przyszło. Oczywiście później pomyślałbym chłodno, przyszedł, zapytał się, o co chodzi, żeby mi ktoś to wytłumaczył, ale nie, nie każdy by był taki jak ja i normalnie niektórzy rodzice po prostu by za dużo powiedzieli i później za dużo zrobili.
Jest przerażona i wściekła.
Jak pan mógł tak skrzywdzić moje dziecko?
Ale o czym pani mówi, bo nie rozumiem.
Jak to nie wie pan, o czym ja mówię? Przed chwilą moja córka zadzwoniła do mnie i powiedziała mi, że pan zaraził ją wirusem H I V.
<laughs> Ale to jest wierutna bzdura.
Jak bzdura? Chcę wiedzieć, co się tutaj wydarzyło.
E...
Ona ma dopiero piętnaście lat. Pan jest obrzydliwy.
Przede wszystkim niech się pani... Niech się pani uspokoi.
Zapewniam panią, że nie, nie dotknąłem pani córki, ani nie mam wirusa H I V. Także...
Dosyć tego, nie wierzę panu. Ja w tej chwili idę do dyrektora, wyzywamy tutaj policję i zaraz się tym zajmie prokurator. Koniec.
Proszę bardzo.
Żegnam pana.
To są wszystko pomówienia, proszę.
Kobieta chce natychmiast odszukać córkę i zabrać ją ze szkoły.
Mamo, zabierz mnie stąd!
Marysiu, kochanie, co ci się stało? Powiedz mi, kochanie, co ci jest? Jak się teraz czujesz?
Mamo! Powiedz mamie prawdę.
Kochanie, czy on cię zgwałcił?
Nie, mamo, o czym ty w ogóle mówisz?
No o czym ty mówisz, to ty też pomyśl, ty jesteś dziewczyną w liceum, ogarnij się trochę. Już powinniście wszyscy tam wiedzieć. Detektyw Wałek może mieć tak przyjebane. Dobrze, że ta twoja mama teraz przyszła się zapytać, co się stało, ciebie. Bo tak to już by normalnie rozpier... tam robiła, już wszyscy by na świecie o tym wiedzieli, już by się taka plotka na cały świat rozniosła. A teraz jeszcze w dobie internetu, dobrze, że te matoły coś na internecie nie wypisują.
To dlaczego mówisz, że masz H I V? Powiedz mi.
No bo ja się napiłam z kubka pana Małka.
Dlatego myślisz, że masz H I V?
No bo chłopaki mi tak powiedzieli.
Co ty mówisz? Coś takiego.
Yy, przepraszam ciebie bardzo, mam pytanie do ciebie. Kto ci powiedział, że ja ciebie zaraziłem wirusem H I V?
No Radek z Adamem.
Panowie, mogę was prosić na chwilę?
Okej.
No, szybciutko, szybciutko.
I teraz normalnie ściągacie wszyscy k***a ciuchy i się napierdalacie. Ściągacie wszyscy koszulki i się napierdalacie. Dwa na jeden. Detektyw Wałek kontra dwóch matołów. Wyjaśnijcie sobie to normalnie na ringu. Normalnie detektyw Wałek przyjedzie was jak k***a wałkiem.
Yy, dlaczego rozpuszczacie takie plotki, że ja zaraziłem koleżankę wirusem H I V?
No bo pan ma H I V, słyszałem, tylko że nie chcę się do tego przyznać. Słyszałem, jak pan dzisiaj rano rozmawiał z panem Gruszką i że ma pan wynik negatywny, a Marysia właśnie...
A, mówiłem tylko tyle, że mam wynik negatywny. Nie mówiłem, że jestem chory na H I V. A wynik negatywny to tylko tyle, że jestem zdrowy, mój drogi.
A my myśleliśmy, że negatywny to zły wynik.
<laughs> Ja pierdolę. Macie internet. W tych czasach, w dobie internetu, to takie coś to jest nie do pomyślenia. Że ktoś sobie nie wpisze w internet, co to znaczy słowo k***a negatywny.
To źle myśleliście.
No, trochę przesadziliśmy. Przepraszam.
No i przesadziliście i to bardzo, dlatego uwagi w dzienniku was nie ominą.
Uwagi w dzienniku za takie coś, toś nagana dyrektora. Powinni mieć tak p***ane. Powinni szczoteczkami do zębów kible czyścić, albo najlepiej podłogi jeszcze. Albo kibel detektywa Wałka w domu.
Ale najbardziej mnie przeraża wasza ignorancja. A teraz sobie porozmawiamy z dyrektorem na ten temat. Do widzenia.
Profesorze, to, to ja widzę, że to jakieś ogromne nieporozumienie. Przepraszam pana.
Nie szkodzi. Idziemy. Chodźcie, chodźcie.
Kochanie, na pewno nic ci nie zrobił?
No nie.
Oj pewnie, i się jeszcze k***a pytasz. Wszystko się wyjaśniło, przepraszasz profesora, a ty się k***a jeszcze dziecka pytasz, czy na pewno nic ci nie zrobił. To jest normalnie jakaś zniewaga.
Och, dzięki Bogu. Chodź, zabiorę cię do domu.
No ale byłam głupia, że im uwierzyłam. No ale przestraszyłam się. Cieszę się, że ze mną wszystko okej i że jestem zdrowa. A tych kretynów Radka i Adama już nigdy nie posłucham.
I bardzo dobrze, i mam nadzieję teraz, że nikt ich nie będzie słuchał. Że każdy ich będzie miał za takich szkolnych matołów, co nie wiedzą, co to znaczy negatywny.
Rozdaj proszę kolego ulotki.
Uczniowie gimnazjalnej drugiej D
Aha, czyli to jest gimnazjum jeszcze. Ale to jest druga już gimnazjum!
Radek Borysiak i Adam Kwiatkowski dostali uwagi za roznoszenie plotek o epidemii H I V w szkole. Gimnazjaliści przeprosili Marysię Madej za to, że powiedzieli wszystkim, że jest chora.
Nie, no nie, no dla mnie to są po prostu jaja jakieś. Rozprowadzali plotkę. Normalnie rozprowadzali pomówienia. Prawie życie zniszczyli temu nauczycielowi. Prawie życie tej dziewczynie też mogli zniszczyć, bo ona sobie, nie wiem, mogła coś zrobić, nie daj Boże. I oni dostali tylko uwagi. Nawet jakąś głupią naganę od dyrektora powinni dostać.
Barbara Gruszka chce uświadomić uczniom, jak mogą zarazić się wirusem, by w przyszłości nie doszło do podobnej sytuacji.
Prosiłabym, żeby Radek i Adam przedstawili wam to, co przygotowali na dzisiaj. Chłopcy, zapraszam. Wszyscy.
Co do H I V, osoba zakażona nie odczuwa tego zakażenia, to znaczy, że no, nie czuje się chora.
Tylko badanie krwi może wykazać obecność wirusa.
Drogami zakażenia może być kontakt krwi z krwią oraz stosunek seksualny z osobą zakażoną.
Bardzo dobrze. A powiedz nam, Radek, jakie są mity związane z wirusem H I V? Kochani, ja rozumiem, że to jest ten wiek, te tematy was śmieszą, natomiast chciałabym, żebyśmy wrócili do bardzo poważnego zagadnienia. I powiedz nam, Radek, jakie są mity dotyczące wirusa H I V?
Więc nie można się zakazić wirusem H I V poprzez dotyk, kaszel, kichnięcie, korzysta- nawet korzystanie z tych samych sztućców oraz korzystanie z tej samej toalety.
A picie z tego samego kubka?
Nie, kochani, bardzo was proszę, przecież to nie jest śmieszne, trochę dojrzałości.
I tak ostatecznie patrząc na to dobrze, że to w sumie wszystko się dobrze skończyło. Że nikt sobie żadnej krzywdy nie zrobił, że ta plotka nie wypłynęła gdzieś poza szkołę. No i mordeczki, to na tyle w tym odcinku. Dziękuję, że razem ze mną obejrzeliście ten odcinek. I morał tego odcinka jest taki, że każdy z nas musi uważać na epidemię wałka, bo jeżeli się zarazicie epidemią wałka, to będziecie normalnie detektyw wałkami.
Nice.
Cóż za morał, cóż za świetny morał. Moi drodzy, do następnego odcinka. Trzymajcie się cieplutko, siemano.